Uwaga! Oglądasz ten filmik na własną odpowiedzialność. Może on gwałtownie zmienić twoje życie oraz wywołać nieodwracalne urazy na psychice. Gruchacze. Rzućmy okiem na gruchacza. Ło, czemu on tak gwałtownie napierdala tym łbem, jakby słuchał metalu czy coś? Może tak naprawdę ma wszczepiony do ucha mini głośnik? Albo Illuminati dało mu moc telepatii i łączności z Illuefem? Może, ale bardziej prawdopodobna wydaje mi się opcja z głośnikiem. Pozostaje tylko pytanie, kto go wszczepił gruchaczom? Otóż dobrze trafiliście, bo zaraz na to odpowiemy. Gruchacze mają jeden dziób, 1, 1 to ocena, 9 na 11 też jest oceną. 9 podzielić na 11 równa się 0,8 i 18 w okresie. Ło, 18 i okres. Wiecie chyba, z czym się to kojarzy? Macie rację. Oczywiście z masą atomową argonu. Argon to gaz szlachetny. Gaz, woda gazowana, woda, butelka, bottle flip challenge. Ej, czekajcie, coś mi przyszło do głowy. Patrzcie na to. Przez ten cały czas ten gołąb ruszał głową, bo udawał, że robi bottle flipa. To tylko dowodzi tego, że za tym stoi jakaś siła wyższa. Siła wyższa, wyższa wysokość, wielki mur Trumpa będzie wysoki, Trump ma władzę, wielki czerwony kurczak też ma władzę, wielki czerwony kurczak, kurczak, kurczak to ptak, gruchacz to też ptak. Teraz możemy już ewidentnie potwierdzić, że Illuminati wszczepili gruchaczom mini głośnik do ucha i przez radio UFM nadają im rozkazy robienia bottle flipów, aby zahipnotyzować używających ich użytkowników. Gruchacz równa się Illuminati confirmed.